Witam Was dzisiaj serdecznie w dzisiejszym odcineczku Audi A6 4G, czyli C7, 3-litrowy TDI, wycieki płynu chłodniczego. To nie jest ta sama, co była ostatnio. Z tymi Audicami ogólnie walczę często, gęsto, także dzisiaj pokażę w sumie, jak będę robił tutaj po prostu z przodu, bo tutaj robiłem kiedyś tutaj u góry w tej A6. Wymieniałem, tam jest taka przepustnica, to zaraz zdjęcie będzie. Tu wymieniamy ten zawór, on jest tam pod spodem, <clears throat> z niego nam tam podcieka, od razu będziemy wymieniać. Przyświecę tu lampką, lepiej będzie widać. Tamten zaworek, zaraz pokażę. I pod spodem tutaj jest ten plasticzek, nie widać tego, ale mniejsza o to. Przejdźmy dalej. To jest dokładnie coś takiego. To coś będziemy wymieniać, tutaj na ośce nam cieknie. I od razu ten plasticzek. I tutaj o-ring trzeba nowy założyć. Także zabieramy się za działanie. Działamy dalej. Trzeba zdemontować kolektor i tutaj zdemontujemy teraz tą chłodnicę spalin i mamy wszystko na wierzchu. Oto widok po zdemontowaniu tego. Powiem Wam, że ciężko jest wyciągnąć tutaj stąd, ale troszeczkę gimnastyki i jest ok. To jest ta stara. Tutaj na tej ośce sobie podciekało. Tu mamy nowe. Co jeszcze się okazało, że przy ściąganiu pękło, czyli już był bardzo kruchy plastik, powiem Wam szczerze. Zgrzany, zmęczony. Dobra, zakładamy to nowe. I składamy resztę do kupy. No i tak to wygląda po założeniu. Tu tylko przykręcamy delikatnie tą śrubkę, bo później przychodzi na to chłodniczka. Tu musi nam wejść i skręcamy te dwie śruby razem. Widzicie, tu jest problem z włożeniem tego. Trzeba tak troszeczkę pokombinować, ale idzie włożyć bez najmniejszego problemu. I tutaj są właśnie te dwie śrubki, co skręcamy później po złożeniu AGR-u. Czyli po założeniu całego modułu zakręcamy te dwie śrubki i to się nam schodzi wtedy do bloku. Tak to wygląda. Składamy dalej. Ale teraz przechodzimy, tutaj robimy przód, całe uszczelnienie tego przodu, także zabieramy się za robotę, musimy ściągnąć cały przód, wszystkie uszczelki mamy.
Takie coś, simmering na wał. I to jest ta duża uszczelka, co idzie tam na tą pokrywę całą. Także dzisiaj troszeczkę. Dzisiaj tak jakby druga część filmu o wyciekach w Audi A6  3-litrowych TDI. No i mamy teraz piękny widok, cały przód wyjechał, wszystko wyjechało. I będziemy się zabierać za robotę. Musimy ściągnąć tą całą pokrywkę tutaj. Czyli tak, musimy ściągnąć pasek od sprzętu tutaj, koło pasowe, napinacze, koło od pompy wody, napinacz, miarka, której nie ma od oleju, jakieś tam czujniczki, tutaj tą przystawkę, czyli obudowę filtra oleju. Już zabieram się za robotę. I tak jest, gdy mamy ściągnięty ten cały przód, najgorsze to jest właśnie dostanie się do tego zabezpieczenia tutaj. Bo tutaj to coś wchodzi nam tu, ale ja to założę. Aha, tu mamy wyczyszczone, nowa uszczeleczka założona. Tak sobie to wygląda. Jeszcze muszę uszczelniacz założyć wału. I składam. I składam powoli to wszystko do kupy. Powierzchnia wyczyszczona, odtłuszczona. Tutaj tylko na te kanciki dam silikonku trochę, znaczy masy uszczelniającej i tyle. I składamy. No i dobra, na nagraniu od dołu widzieliście, jest ta lala. Od góry nic nie widać, wiadomo. Poskładana jest, troszeczkę brudno jest tutaj. Ale to tylko troszeczkę, nie będziemy tego myć, nie będziemy tutaj nic kombinować, nie będziemy tego w ogóle czyścić. Dobra. Siadamy i jedziemy. Siadamy, trzeba pasy zapiąć. Jak przystało na kierowcę Boeinga. Dobra, jedziemy. Trzeba będzie jeszcze błąd skasować od poduszki. Same się odbezpieczyło. Także na koniec jeszcze wrzucę tam kilka zdjęć, żebyście widzieli co i jak to wyglądało. I mam nadzieję, że też się komuś przyda taki film. Tutaj ciekło dokładnie z tego króćca, co wchodzi nam do Z tego krótce to dokładnie wchodzi nam w blok silnika. Takie tam jest przejściówka i ona tam wchodzi do bloku. I tam jest na tym o-ring. I stamtąd nam podciekało i robiło się jeziorko. Dobra. Trzymajcie się ciepło. Hejka, na razie. Do następnego, do zobaczyska.